Właściwie to znamy się bardzo dobrze. Ale ja coś spieprzyłam, a on zresztą też. I się rozstaliśmy. I teraz boję się do niego podejść, a on mnie chyba unika. Może ktoś wie, co mam zrobić, ponieważ ja go kocham.
Spotkałem go w oceanarium w Bydgoszczy. Jeszcze nigdy nie spodobał mi się żaden blondyn. Co to za kolor włosów, taki niemęski, zero seksu. Kiedy minąłem go na schodach, aż mnie coś uderzyło. To było to. Niestety straciłem okazję, żeby go poznać. Jak widać. Chyba przez swoją głupotę, bo z niej jestem trochę znany. A może jeszcze zmądrzeję i on się odnajdzie? Tylko gdzie?
Ludzie, pomóżcie mi, jeśli ktoś mnie słyszy. Ja szukam osoby. To było na wakacjach, kiedy to spędzałam je w Międzywodziu nad morzem. Spotkałam tam mężczyznę, który na długo utkwił w mojej pamięci. Pierwszy raz ujrzałam go na plaży 19 sierpnia, kiedy to on chyba wraz z córką, leżał koło mnie i tam nastąpiło to urocze pierwsze zetknięcie się z nim od pierwszego wejrzenia. Zrobił na mnie wrażenie i ja chyba na nim też, gdyż odwzajemnił to swoim wzrokiem na mnie i życzliwym uśmiechem. Kolejne spotkania miały miejsce podczas spaceru po mieście. On z córką, chyba z córką, a ja z synem. Bardzo żałuję, że nie nawiązaliśmy wtedy kontaktu jakiegokolwiek, gdyż teraz jest już chyba za późno, a ja nie wiem, jak ma na imię, skąd przyjechał, po prostu nic o nim nie wiem. Kolejne kluczowe spotkanie z nim nastąpiło w piątek 22 sierpnia, czyli przeddzień mojego wyjazdu do domu. Nastąpiło ono późnym wieczorem, koło 22 w miejscowym dancingu w Międzywodziu, kiedy to on był ze swoimi znajomymi i z córką, chyba z córką, z którą między innymi tańczył. Tam też były te spojrzenia na siebie i obserwacje wraz z uśmiechem, ale nic poza tym. Dlaczego to wtedy ktoś nie poczynił jakiegoś pierwszego kroku? Teraz bardzo żałuję i w drodze powrotnej miałam łzy w oczach spowodowane bezsilnością. Czy już Boże, nigdy nie spotkam w swoim życiu tej osoby. Wydaje mi się, że on miałaby duże znaczenie w moim życiu. Mężczyzna ten był blondynem, krótko obciętym, charakterystyczny w jego wyglądzie były okulary o czarnych oprawkach, wiek 30-35 lat. Nad morzem był, tak jak już wcześniej chyba wspomniałam, razem z córką, chyba z córką, o bardzo długich, jasnych włosach. Może ktoś mi go pomoże odnaleźć, może ktoś z jego znajomych to ogląda, a będzie wiedział, że była taka osoba w Międzywodziu w terminie od 18 do 20 sierpnia. Na pewno, a być może, że on był jeszcze dłużej. Mam nadzieję, że gdzieś kiedyś go jeszcze odnajdę. Gdybyście go znali, powiedzcie mu, że ja jestem jeszcze w takim portalu.
Chciałbym ją odnaleźć jak najszybciej. Spotkaliśmy się w małym sklepie spożywczym przy ulicy Kamiennej. Było strasznie gorąco. Ja kupowałem wcześniej, ona weszła. Dodałem tylko, że jest strasznie gorąco. A ona odparła, że na szczęście działa wentylator. I to wszystko już. Dalej było strasznie gorąco. Ciężko oddychać. A ten wentylator słabo działał. Nie miała racji.